Witam ponownie, zagrajmy Warhammer 40 000 Dawn of War.
Praise the Emperor.
Skoro już zabiliśmy wielkiego nob lidera, można sobie iść i
Scouts here.
While the enemies of the Emperor still draw breath,
zabić więcej orków.
Scouts awaiting orders.
there can be no peace.
Scouts in position.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Niestety nie mamy jeszcze wyrzutni rakiet, więc będzie to trochę długo trwało, ale cóż, trudno się mówi. No. Sztandar, wow.
At your command.
Jak ja nie lubię szturmować baz z wieżyczkami.
This day shall be a glorious one for the Imperium. Today the enemy shall know fear.
At your command.
Wy trochę się cofnijcie.
Scouts ready. Scouts charge.
Albo wy się przytankujcie, głupi
While the enemies of the Emperor
Scouts ready.
skauci.
still draw breath, there can be no peace. Praise the Emperor.
Czy mi się wydaje, czy mi celownik zniknął?
Scouts ready.
Wow.
He who stands with me shall be my brother.
No, zrób się. Nudy.
Scouts here.
He who stands with me shall be my brother.
O, hej, jedna drużyna skautów mi padła.
Scouts ready.
What would you have me do?
Wow.
Yes, my lord.
Praise the Emperor.
Praise the Emperor, bla, bla, bla. Wiecie co? Wy możecie równie dobrze przejąć ten punkt.
Yes, my lord. Infiltrating enemy territory.
My faith is my shield.
Strategic point identified.
Really?
Today the enemy shall know fear.
At your command.
La, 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 la. I tak nie będę potrzebował drużyny zwiadowców, więc mogę ich
Praise the Emperor.
Scouts in position.
poświęcić.
Praise the Emperor. My faith is my shield. This day shall be a glorious one for the Imperium.
Tylko wy nie strzelacie w to. Dziękuję.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
No, dalej. Niszczcie to. Jak to długo trwa.
He who stands with me shall be my brother.
I przybliżcie się. Od razu lepiej. Naprawdę.
The Emperor protects.
Straty będą wielkie, domyślam się. Ale to ma zniknąć.
Praise the Emperor.
Klan Grokszujów. Polskie nazwy są...
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Ja chcę się pozbyć baraków, bo tak.
The Emperor protects.
Bo potem będę się zajmował orkami i będzie ich coraz więcej. No, na przykład.
My faith is my shield.
Zajmijcie się tym, do cholery jasnej.
My aim shall not falter.
Dlaczego moja własna armia mnie nie słucha? Wiecie co?
Faith and duty.
Cofnijcie się trochę.
We shall know no fear.
I teraz.
Walk softly. Carry a big gun.
Teraz zabijcie tych.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
I teraz możecie zająć się tym.
Beware the the heretic.
Poza tym, czy Gabriel musi... Nie, Gabriel chyba nie musi przeżyć.
The Emperor protects.
Tak, Space Marines Attacks. Kurde, będę musiał tutaj zdobywać wszystko. What would you ask? Ach. Możemy już przejść do ciekawej części, tak?
Well done. The waterworks are under our control. Now we must start building a base before we hunt down the rest of the orcs.
This day shall be a glory.
Glorious one for the Imperium.
Jakbym dostał serwitora.
Let us capture these strategic points and establish a base of operations.
Yes, Lord.
Bardzo dobrze. Damy sobie.
Yes, Lord.
Tutaj tylko niech przejdą trochę.
Initializing build protocol.
Kto nie zdobywa? Wy zdobywacie, to wy nie
While the enemies of the Emperor
What's your order?
zdobywacie.
still draw breath, there can be no peace.
Objective acquired.
No tak.
Ever vigilant.
Tu, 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 tu.
I await your instructions.
Swoją drogą. Posterunki nasłuchowe tylko. Aaaa! Ograniczenie technologiczne. Nienawidzę tego w początkowych misjach w RTS-ach.
Position secure.
O, ty możesz od razu zbudować posterunek nasłuchowy.
With all due haste, I await your instructions.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
A wy chrońcie tutaj.
We shall know no fear.
Trzeba obronić to miejsce, a tam się pójdzie przy okazji.
We shall know no fear.
Mission accomplished. We are the Emperor's chosen.
No to teraz wy możecie iść tu
Weapons at ready. It is time.
i zdobyć tamte punkty.
Yes, Lord.
I tu mogę posterunek nasłuchowy walnąć, czemu nie?
Initializing build protocol.
Jeszcze nie mogę ulepszać posterunków nasłuchowych. Aaaa. Dlaczego?
At your command.
Dlaczego? I czasem przesuwanie mapy myszką w górę mi jakoś nie działa.
Orders received, brother.
A w dół też z tego co widzę.
Cleanse, purge, kill. We will crush the enemy.
O Boże.
Wiecie co? Nie, nie, nie.
Cleanse, purge, kill. Maintain attack.
Było fajnie, ale nie.
Here to serve.
Ale możecie za to zabić tych.
We are the Emperor's chosen.
Here to serve.
A, się klasztorne koszary. Walnijmy je tutaj.
Initializing build protocol.
Yes,
I tutaj w rogu generator.
Build routine 721 initiated.
Większe nimi tu jednostek? Pewnie. Bardzo chętnie.
At your command. Awaiting orders.
Chyba moi Marines dostają po tyłku.
Squad broken!
Banda burszujów? Wow. Wow. Okej, okej, okej. To był błąd.
Yes, most beneficent one.
O, zbrojownia.
With all due haste.
The Emperor protects.
Na razie. Na razie tak.
Walk softly and carry a big gun.
Nie chcę was, chcę serwitora.
Yes, most beneficent one.
Czy ja coś mogę jeszcze? Generator plazmowy. Nie, nie, nie.
I will do as you ask.
Mam za dużo. Czy ja mogę coś innego niż Space Marines? Odpowiedź brzmi nie, bo po co?
Walk softly and carry a big gun.
I nie mogę ulepszyć sobie twierdzy. No niech to. A, mam teraz oczyścić dolinę. Bosko. Wow, to zapis. Ciężkie uzbrojenie? Czemu nie?
Here to serve.
Czy mogę jeszcze coś wybudować? Nie. Nie mogę.
As you wish.
Marine squad deployed. Fear denies faith.
No wiecie co, wystańcie tutaj.
Moving out.
Oj, to może potrwać.
Faith is our shield.
Na razie tak. I wy będziecie jeden.
What would you have me do?
Swoją drogą, wieś to was ten zwiat.
I serve mankind. For the honor of the chapter. Follow my lead. My aim shall not falter.
Taking damage.
We will need more than heavy bolters to defeat these orcs. We must upgrade the stronghold to gain access to the tools we will
This day shall be a glorious one for the
Naprawdę?
need to destroy this plague.
Imperium.
Naprawdę? Dopiero teraz? Ech.
I await your instructions.
No to i tak mi się musi załadować najpierw. Tu, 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 tu.
Faith is our shield.
250. Tu, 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 tu. Już mogę? Już mogę.
Orcs, purge the beasts!
My faith is my shield.
Engaging the enemy.
O, hej, oni mnie próbują raszować. Nice. A, ciężkie boltery, czy... Czemu nie? Muar, ciężkie boltery, muar! Doskonale.
On alert, brothers.
Ale co, to by było na tyle w tym odcinku z serii Zagrajmy w Dawn of War.
The enemy must be nearby.
Właściwie to Warhammer 40 000 Dawn of War. W następnym odcinku zorganizuję już sobie armię, żeby tego tak nie przedłużać i wyruszymy na orków, więc do następnego razu, Space Marines.
For the glory of the Emperor.